Zachód otworzy drugi i trzeci front wojny w Gruzji i Mołdawii.
Europa tonie w perwersji, w nihilizmie, w migracji, w kosmopolityzmie i zamienia ludzi w cyborgi, chimery i mutanty.
Musimy więc ogłosić Putina kluczową postacią konserwatywnego odrodzenia. Nie będziemy już szerzyć wpływów na świecie przez lewicowców. Wykorzystamy tym razem do tego tradycjonalistów. A tak w ogóle wszystko u nas dobrze. Nie będziemy wypuszczać za granicę Rosjan, którzy zrobili niezgodny z planem remont mieszkania. Możemy wsadzić na 5 lat blogera za nazizm, bo skrytykował
outfit pomnika Matki Ojczyzny.
W jednym szpitalu znaleziono u nas granaty w spłuczce od klozetu. Znaleźliśmy też na śmietniku w Petersburgu urnę z prochami uczestniczki oblężenia Leningradu, a w Sewastopolu budujemy dla kotków domki w stylu Stalina.
Dzień dobry, to wszystko naprawdę są teksty z największych tytułów moskiewskiej prasy propagandowej i czytają je dzisiaj obywatele ruskiego miru. Pełna wersja prasówki na postpravda.info. Do zobaczenia.